w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Dzień dobry, witam serdecznie naszych mieszkańców, witam serdecznie pana posła na Sejm Leszka Galembę, witamy serdecznie w Ratuszu Miejskim. Chcieliśmy poinformować naszych mieszkańców o tym, że wniosek złożony przez Miejski Zakład Energetyki Cieplnej o dofinansowanie budowy ciepłowni geotermalnej przeszedł pierwszy etap formalnej oceny wniosku. Przed nami jeszcze fakt faktem dużo trudniejszy etap oceny merytorycznej tego wniosku, ale zrobiony został pierwszy krok ku budowie ciepłowni geotermalnej, która da, myślę, wymierne korzyści. Nasza spółka nie będzie kupowała zgód na emisję C O dwa, nie będzie kupowała tyle węgla, więc w, w przypadku zrealizowania tej inwestycji te pieniądze zostaną w spółce, a więc zostaną w naszym mieście i będą mogły zostać przeznaczone na tak niezbędne dla mieszkańców inwestycje. Także na razie idziemy do przodu. Pierwszy krok zrobiliśmy. Decyzja funduszu, ocena formalna wniosku jest, jest dobra. Znaleźliśmy się na liście wniosków pozytywnie zaopiniowanych. No a przed nami jeszcze troszkę pracy, dużo większej pracy, bo przed nami przygotowanie się do tej oceny już wniosku merytorycznej, do której będzie niezbędne uzyskanie wielu zgód, pozwoleń, tak żeby ten wniosek mógł być merytorycznie zaopiniowany. Chciałem jeszcze tutaj oddać głos panu posłowi na Sejm, który też w tym temacie się wypowie.
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, dobrymi wiadomościami warto się dzielić, bo to właśnie wczorajszy dzień, gdzie mogliśmy zobaczyć na liście pozytywnie zaopiniowanych wniosków i zweryfikowany, możemy powiedzieć, że idziemy dalej. Będziemy realizować ten program ciepłowniczy i zielonej energii, bo przecież to jest właśnie zielona energia, którą, która jest przyszłość. Stawiamy na zieloną energię i będziemy wspierać. I ja się bardzo cieszę, gratuluję, że już ten wniosek został za-, zaopiniowany pozytywnie, merytorycznie, bo wszystko w nim się znalazło to, co dobre, to, co powinno być. I jesteśmy na liście, czekamy teraz już tylko na decyzję, na merytoryczne y, sprawdzenie i podpisanie umów, czyli miasto zyskuje dobrą wiadomość. Mieszkańcy miasta mogą żyć optymizmem, bo przecież to zaangażowanie pana burmistrza, również ludzi, którzy pracowali nad tym wnioskiem, Daje dowód, że warto pracować i składać, i żebyśmy mogli otrzymać dofinansowanie około ponad piętnaście milionów złotych. To jest bardzo ważne, bo przecież koszt drugiego odwiertu to jest około trzydzieści milionów złotych, a jeżeli otrzymujemy piętnaście milionów złotych dofinansowania, to jest o co zabiegać, o co walczyć.
Tak.
I to będzie możliwe, bo przed nami tylko, można powiedzieć, już jeden krok.
Ja tylko dopowiem Państwu, że ta kwota trzydziestu milionów netto to właśnie będzie przeznaczona na wykonanie drugiego odwiertu, który jest o wiele już tańszym odwiertem, bo płytszym, i budowę całej instalacji ciepłowni geotermalnej. I też przy okazji tutaj chciałem podziękować panu prezesowi spółki, pracownikom spółki i też firmie, która, profesjonalnej firmie geologicznej, która ten projekt przygotowywała, za ten właśnie profesjonalizm i na, za to właśnie dążenie, dążenie do celu. Także dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, współpraca z samorządem miasta, z panem burmistrzem się opłaca, bo moje zaangażowanie, wysiłek pana burmistrza daje efekty i cieszymy się, że możemy się z państwem podzielić tą dobrą wiadomością.
Niech pan burmistrz jeszcze powie, gdzie będzie ten drugi odwiert? Czy to będzie na terenie M Z U, czy w pobliżu obecnego pierwszego?
Od, odwiert, odwiert i instalacja geotermalna, czyli ciepłownia, planowany jest na terenie spółki. Także wcześniej były takie kontrowersje również, zgłaszali mieszkańcy osiedla Nowej Kolejowej, że obawiali się, że właśnie ich garaże zostaną usunięte, ale, a, ale po rozmowach, po, po pewnych wstępnych projektach okazało się, że możemy jakoś zmieścić tą całą instalację na terenie spółki, więc żaden garaż naszych mieszkańców nie będzie stamtąd na pewno usunięty.
piętnaście milionów z dotacji, drugie piętnaście skąd spółka to
Drugie piętnaście milionów będzie również z pożyczki z Narodowego Funduszu, która to pożyczka, którą to pożyczkę otrzyma nasza spółka, prawda? I to będzie wkład właśnie spółki w tą inwestycję i pożyczka również już troszkę wcześniej przeszła również pozytywnie ten etap formalny, udzielenie pożyczki naszej spółce przez N F O S.
Należy tylko dodać, że na dogodnych warunkach ta pożyczka jest, na niskim oprocentowaniu, bo to Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska specjalizuje się w finansowaniu i kredytowaniu długoletnim.
I czy te trzydzieści milionów w zupełności wystarczą na to, żeby po całej inwestycji,
Tak, to jest trzydzieści milionów netto, dodam. Do tego jeszcze spółka będzie musiała wyłożyć podatek V A T, który no nie jest kosztem, prawda, przez fundusz refundowany.
Ale to wystarczy.
Mówimy o dotacji netto. Tak, no to jest, to jest kosztorys planowany na tą całą inwestycję.
I to wystarczy. I po tej inwestycji w, w grzejnikach mieszkańców pojawi się woda termalna.
Tak, no ko-, ko-, koniec inwestycji planowany jest na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci po podpisaniu umowy i oczywiście no, po wybudowaniu całej instalacji y, będzie po prostu wpięcie jej do sieci miejskiej i odłączenie dzisiaj działających kotłów.
A czy burmistrz myślał co, o, czy, o tym, co kiedyś mówił, że kolejnym krokiem będzie podniesienie progu rekreacji właśnie za pomocą wód termalnych?
No, dalszym etapem jak najbardziej może być budowa jakiegoś zewnętrznego basenu przy naszym właśnie basenie y, pływalni y, miejskiej. Jak najbardziej jest to y, możliwe. Wymaga ono pobudowania nowej sieci do basenu, bo ta sieć no, no do basenu niestety nie przyjmie tej, tej wody basenowej, ale jest to jak najbardziej realne. Koszt budowy takich zewnętrznych basenów jest w, w perspektywie przyszłości, kiedy będziemy mieli oszczędności, prawda, w spółce, jest możliwość przeznaczenia tych pieniędzy właśnie na inwestycje związane właśnie z rekreacją i, i stworzenie takiego trochę mini Uniejowa w naszym mieście.
Przede wszystkim spółka zaoszczędzi na zakupie węgla, miału, także tutaj będzie ten, ten, to ciepło, można powiedzieć, w ziemi naturalnie leży darmo.
Tak, węgla.
Wydobycie kosztuje, ale już nie kupujemy węgla i wtedy będzie przez wiele lat zysk.
Tak, no wstępnie, tak, wstępnie liczyliśmy z panem prezesem, że no wybudowanie tej ciepłowni dla miasta, dla spółki, tak naprawdę, bo będzie spółka właścicielem geotermii, wygeneruje około czterech milionów y, y, oszczędności, więc, więc przynajmniej no jakąś część, prawda, z tego ewentualnie można przeznaczyć na właśnie niezbędne co roku, na niezbędne inwestycje.
Rentowności rocznie zysk, no to jest... I należy podkreślić, że mieszkańcy zyskają, bo przecież nie będzie tej, tego czarnego dymu, będzie czysta, zielona energia, czyli tylko ciepło ziemi, nie będziemy kopcić w mieście. No to wszyscy, wszyscy chcemy żyć w zdrowym środowisku i tak,
Tak, no to jest, to, to jest jakby naj, to, to jest jakby najważniejszy efekt tych budowy geotermii. Po prostu czyste powietrze w mieście i zero smogu w
jest najważniejsze.
A czy spółka analizowała już koszty, jakie poniosą mieszkańcy?
Kole.
Czy te koszty za ciepło wzrosną, czy zmaleją? Bo te pytanie najczęściej się pojawia.
To znaczy ja, ja też chciałem wyraźnie powiedzieć, że koszty za ciepło co roku o ileś procent wzrastają, bo Urząd Regulacji Energetyki wręcz no, ustala pewne, pewne ceny po wniosku prezesa naszej ciepłowni, tak jak w przypadku innych, i te ceny i tak po ileś procent corocznie rosną, ale absolutnie nie będzie jakiejś drastycznej, drastycznego wzrostu cen. O tym to jest niemożliwe.
Przede wszystkim trzeba podkreślić, że geotermia nie przyczyni się do wzrostu cen, bo ona nawet zbilansuje się, ona będzie generowała zyski, czyli obniżała koszty, bo nie będziemy kupowali węgla.
Nie, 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 na pewno nie.
No, musimy mówić tutaj wprost.
To jest, to jest przede wszystkim najpewniejsze źródło ekologicznej energii, bo woda zawsze będzie, ona nie wyschnie w ziemi, a po drugie to jest najtańsze. Bo już po wykonaniu inwestycji sama eksploatacja już geotermii jest jedną z najtańszych źródeł właśnie.
Oczywiście. Ale nie kupujemy surowca, także to jest najważniejsze, że nie wydajemy pieniędzy na surowiec, a przecież rok do roku te hałdy miału tutaj są kupowane, czy...
Tak. No i prezes nie będzie musiał kupować również naszej ciepłowni tak zwanych zezwoleń na emisję C O dwa, które też są w tej chwili bardzo drogie, a ich cena ciągle rośnie.
Tak, tak, tak. To jest duże, ogromne oszczędności, ogromne oszczędności.
A czy wiadomo w perspektywie czasu, kiedy jest możliwość rozpoczęcia e, inwestycji i zakończenia?
Jeśli umowa będzie podpisana w roku dwa tysiące dwudziestym, to rozpoczną się prace projektowe. Trzeba wykonać projekt instalacji całej ciepłowni, uzyskać odpowiednie pozwolenia, między innymi kolejną decyzję środowiskową trzeba będzie uzyskać już na samą ciepłownię, bo w tej chwili staramy się o decyzję środowiskową na sam przesył z jednego odwiertu do drugiego. I też decyzję tą środowiskową wydaje burmistrz, ale ja muszę mieć pozytywną opinię właśnie Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. I to jest w tej chwili dla nas, można powiedzieć, jedyna przeszkoda, która może nas zatrzymać, ale, ale my, myślę, że wszystko tutaj spełnimy wszystkie wymagania, jakie nakłada R D O Ś na nas i, i, i zdążymy oczywiście z tą decyzją. Natomiast y, zaczną się prace projektowe, ale myślę, że odwiert to będzie gdzieś koniec roku dwudziestego, początek roku dwudziestego pierwszego. Pierwszy odwiert, ponieważ troszkę zajmą te prace właśnie związane z projektowaniem ciepłowni i z wszelkimi uzyskaniem wszelkich zgód.
Także tak jak pan burmistrz powiedział, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim powinniśmy już mieć tą czystą, zieloną energię. I to optymizm w tą inwestycję. Przede wszystkim mieszkańcy mogą żyć tą nadzieją, że będziemy mieli alternatywę do czarnej energii.